No, ten rok można powiedzieć, że był szczególnie, można powiedzieć, udany dla nas. Praca nasza trenerów i zawodników nie poszła na marno. Także możemy się poszczycić osiągnięciami nawet dosyć sporymi. Marcin Skrzypek w wadze ciężkiej kadet zrobił brązowy medal na Mistrzostwach Polski. Później ponownie startował w Mistrzostwach Pucharu Polski. Też zdobył brązowy medal. No, także jesteśmy bardzo szczęśliwi. Są też zawodnicy młodzi, którzy też rokują w naszych oczach po prostu jakieś nadzieje, bo świadczy to po prostu, świadczą to turnieje, na których startowali, pierwsze kroki, zdobywali pierwsze miejsca, wywiązywali się ze swoich walk, można powiedzieć, sumiennie i rzetelnie.
A czego by sobie Państwo życzyli w nadchodzącym roku i na święta?
No, w nadchodzącym roku nowym byśmy sobie życzyli, żeby przede wszystkim ten rok no, nie był na pewno gorszy od tego, co teraz był. No, myślimy, że będzie na pewno o wiele jeszcze lepszy. Takie mamy nadzieję, bo wszystko na to wskazuje. No i życzylibyśmy sobie, żeby więcej tej młodzieży się garnęło do sportu, żeby po prostu no, próbowali swoich sił w sporcie, żeby nie marnowali swojego czasu przy komputerach, jak to się mówi. No wiadomo, komputery jest rzecz nieuniknioną, no ale to też idzie wszystko pogodzić. No. Więcej ruchu, więcej ruchu przede wszystkim, no bo po prostu sport to jest naprawdę fajna pasja, którą można przeżyć. No nie każdy będzie sportowcem zostanie, ale po prostu jakiś lat pozostanie i będzie miał co po prostu wspominać później, będzie miał opowiadać komuś coś, że był sportowcem, a czy coś osiągnął, czy nie osiągnął, to nieważne, ale ważne, że w tym sporcie uczestniczył i brał udział. No życzylibyśmy sobie na pewno, mamy troszeczkę niesmak, no bo Marcina, żeśmy liczyli na to u Marcina, że no, tego mistrza Polski nam zdobędzie, no ale troszeczkę brakło łudu szczęścia, bo dużo nie brakowało. No życzylibyśmy sobie w tym nowym roku no, jakiegoś pierwszego mistrza Polski, To byłoby jakieś tam ukoronowanie naszej pracy, trenerów, działaczy, no i oczywiście zawodników.
Dziś gości Pan na Wigilii w klubie bokserskim FightBoxing, ale Wigilia odbywa się na terenie zespołu szkół sportowych. Jest to zatem okazja, aby podsumować miniony rok. Jaki był ten rok dla sportowców z tej szkoły?
Rok dla sportowców był bardzo udany. To wielkie sukcesy na arenie pływackiej, przede wszystkim na Mistrzostwach Śląska, Polski, letnich, zimowych, 11 medali w pływaniu, czyli w pływaniu nasi zawodnicy, uczniowie zdeklasowali inne kluby i ośrodki.
Na całym Śląsku i w całej Polsce. To również bardzo wysokie, najlepsze miejsca w historii w siatkówce dziewcząt, kadetek, które również na Mistrzostwach Polski zajmowały czołowe miejsca. Dodatkowo otrzymaliśmy program ze Szkolnego Ośrodka Sportowego, dzięki któremu możemy poszczycić się jednym z najlepszych sprzętów do ćwiczeń, do prowadzenia treningu. Każdy z trenerów otrzymał kamerę, laptop. Ma to na celu poprawę treningu, walorów treningu sportowego, analizę poszczególnych czynności, no i wyłapywanie tych błędów, które później na meczach się naprawdę przydają. To bardzo duże sukcesy w lekkoatletyce. Mamy 6. miejsce na Mistrzostwach Świata. Dziewczyny to również młoda drużyna koszykówki, która zaczyna swoją w zasadzie tutaj historię w zespole szkół sportowych, natomiast już odnosi duże sukcesy, a nabór i predyspozycje wszystkich uczniów no, na pewno się przemienią w przyszłe sukcesy.
A czego by sobie Państwo życzyli w nadchodzącym 2013 roku?
Ja myślę, że żeby był taki sam jak ten, żeby te sukcesy były powtórzone, żebyśmy może osiągnęli na wyższej troszkę płaszczyźnie, choć ten rok uważam był krokiem bardzo dużym w przód, ale przede wszystkim życzyłbym zapału młodzieży do sportu, do dbania o własną kondycję fizyczną, bo jest to fundament do przyszłego życia, które później procentuje i to, co wypracujemy teraz z młodzieżą, jako młode pokolenie, będzie przekazywane później swoim dzieciom i również będą kształtowali ten hart ducha, sportową złość, zasady treningu, fair play i przełoży się to generalnie na lepsze społeczeństwo, bardziej zdrowsze, patrzące optymistycznie w przyszłość.